Dzień dobry, witam serdecznie. Tomek Rozmus, 27 czerwiec, CryptoFlash. Zapraszam na kolejną dawkę informacji o kryptowalutach i szeroko pojętej technologii blockchain. Cena bitcoina 13 205 dolarów na kontrakcie terminowym. Cel, można powiedzieć, zakładany wcześniej 14 tysięcy dolarów, osiągnięty w dniu wczorajszym. Bardzo ciekawa sytuacja, dlatego że w momencie, kiedy puszczaliśmy CryptoFlash o godzinie 7:40, do końca nie zdążyliśmy zakończyć tego programu, natomiast już po godzinie 8 cena bardzo szybko się zmieniała. Pisaliście w dniu wczorajszym komentarze o nowych to cenach na Bitcoinie, pokonujących coraz to nowsze oczywiście poziomy cenowe. Szaleństwo niesamowite momentami, blisko 20% wzrosty. Mamy delikatną reakcję z góry po dotknięciu ceny 14 tysięcy. Kontrakt terminowy wprawdzie w 100% nie dotknął, natomiast zabrakło tam około 80 dolarów do pełnego dotknięcia linii 14 tysięcy, natomiast na rynkach cashowych widzieliśmy już takie ceny. No i wczoraj również, tak jak powiedziałem na samym początku, w komentarzach również było to widoczne, dlatego że każdy CryptoFlash dystrybuujemy również na kanale YouTube i na stronach facebookowych. Opisaliśmy wczoraj jako cel czy nowy rekord cena 12 tysięcy, a tu proszę 14 tysięcy osiągnięte praktycznie w jedną sesję. Absolutne szaleństwo, alty nieco do góry, ale nie tak jak Bitcoin. Dzisiaj rano reakcja powrotna, Bitcoin dalej świeci się na zielono, natomiast na niektórych altach jest mocna czerwień. Zobaczmy w takim razie na wykres i popatrzmy, jak kolejne progi cenowe w dniu wczorajszym zostały właśnie rozgrywane. Wrzucamy w takim razie tutaj wykres tygodniowy, żeby przypomnieć sobie większą strukturę tego rynku i widzimy dojście do linii 14 tysięcy. High tutaj na tym wykresie wyniósł dokładnie, zobaczmy, high to było w dniu wczorajszym 13 915, także 85 dolarów zabrakło do wypełnienia tej przestrzeni, ale moim zdaniem ona zostanie wypełniona. Tutaj co niektórzy wieszczą potężne spadki już na rynku, natomiast przypomnę, z akumulacji najpierw na 6400 cel osiągnięty. Reakumulacja i to, co podawałem, to zakres 9300, 9000, 9600, ten zakres osiągnięty w górnej części. Popatrzmy na daily w tym momencie. Proszę zwrócić uwagę, kolejny zakres osiągnięty, 9300, 9600. No i tutaj zebranie siły i potężny atak w weekend, skąd powstała nam ta przestrzeń właśnie zielona, która w tym momencie stanowi bardzo silną podstawę do obrony ewentualnie kursu w momencie, kiedy on by spadał. Rzeczywiście rotacja w dół jak najbardziej jest tutaj wyczekiwana. Zobaczmy tylko zakończenie rynku na wczorajszej sesji kontraktów. Jesteśmy praktycznie na samym high, dlatego że close było 13 885, także około 30 dolarów poniżej high świecy z dnia, także bardzo mocne zamknięcie. Otwieramy następną sesję nieco poniżej, dlatego że w nocy następuje bardzo silna reakcja na giełdach. Otwieramy się poniżej 13 tysięcy, no ale dzisiaj już 13 205. Ta świeca to skok dużej ceny i skok dużego wolumenu i z pewnością możemy też tutaj powiedzieć, jeżeli podepniemy zwykły wolumen, popatrzmy, co się zadziało. Podejrzewam, że jest bardzo duża w tym momencie świeca wolumenowa, która by świadczyła o, no, tak jak się spodziewałem, rzeczywiście jest ultra wysoka. Mieliśmy kilkukrotnie do czynienia, raz w tym miejscu, gdzie rynek się zbierał, drugi raz po wyjściu mieliśmy przez chwilę przestój, no i tutaj duży wolumen, który może świadczyć też o tym, że niektórzy gracze realizowali tutaj zyski, ale nie jest to na tyle jeszcze duża czy ultra duża świeca, największa w całym tym układzie. Ona jest duża, ale nie największa i dlatego spodziewam się, że to nie jest koniec ruchu wzrostowego. Tutaj możemy mieć oczywiście takie swingowanie pomiędzy 12 a 13 tysięcy, ale cały czas idziemy tutaj do góry i nie jest to jeszcze struktura, która by przypominała ewentualnie jakieś wyjście dużego kapitału, natomiast niektórzy skorzystali z wysokich cen <clears throat> z pewnością. Proszę zwrócić uwagę na tą kolejną świecę, która miała bardzo duży zakres spreadowy. Chodzi mi dokładnie o tą świecę. Ona nie miała dużego wolumenu, to znaczy tutaj nie doszło do jakiejś super dużej wyprzedaży, więc w tym momencie uważam, że strefa między 12 a 13 tysięcy może być taką strefą konsolidacyjną między 13 a 12 tysięcy. To, co powiedziałem już w ubiegłym tygodniu, to to, że im wyższe ceny, Bitcoin będzie gdzieś w okolicach powiedzmy 12, 13, 14 tysięcy, tym większe będą te swingi i zmiany wartości na wykresach, także proszę się do tego przyzwyczaić. My dzisiaj mówimy o strefie powiedzmy 12-13 tysięcy, natomiast jeżeli byśmy mówili, ma to zupełnie inny wydźwięk niż na przykład mówienie o strefie między 3300 a 4000, ale może się okazać, że będziemy mieli swingowanie między 14 tysięcy a 12 tysięcy, więc zmiana o 1000 czy o 2000 dolarów już na tak wysokich poziomach będzie należeć do zupełnie normalnych, jeśli chodzi o wykresy dzienne. Popatrzmy jeszcze na sekundkę na naszą strukturę tego rynku i popatrzmy na wykresy Point and Figure Chart. One cały czas są, te wykresy cały czas są aktualne i widzimy, że zmierzamy do wyznaczonego celu. 180-minutowy wykres, proszę zwrócić uwagę, że tutaj te wolumeny akurat są przeskalowane przez 10 tysięcy, zróbmy może 100, zobaczymy tutaj już znacznie lepsze liczby, ale widzimy, że nie ma na 180-minutowym wykresie, nie ma zupełnie wolumenu wyprzedażowego, czyli nie ma na chwilę obecną dużej realizacji jakichś zysków. Myślę, że niektórzy skorzystali z wysokich cen, ale to jest wciąż bardzo mały, mały wolumen. Także spodziewam się kolejnego high na tym wykresie. Podstawa, tak widzimy tutaj na wykresie 12 tysięcy, podstawa w tym momencie, kolejny poziom wsparcia to jest 12, między 12 a 13 możemy mieć taką dzisiejszą czy najbliższą jakieś sesję rozgrywane, ale uderzenie w 14 tysięcy jeszcze raz spodziewam się i zobaczymy, jak wtedy się ceny zachowają, czy tutaj w tym range'owaniu nie będzie <clears throat> jakiejś innej akcji wolumenowej. Dobrze, popatrzmy w takim razie na serwis Tokeneo.News. Pojawiło się wczoraj kilka bardzo ciekawych informacji. Jeszcze popatrzmy na Bitcoina kwotowanego do polskiej złotówki 48 tysięcy. Wczoraj pisaliście oczywiście, że byliśmy już ponad 50 tysięcy na BTC do polskiej złotówki. No ale tutaj jak widzimy pozostałe na przykład Ripple czy <clears throat> BCH w tym momencie jest na minusie. Litecoin również na minusie. Litecoin w ogóle przeżywa jakieś cięższe chwile. I jutro będę nieco więcej mówił, będę starał się tutaj zrobić również analizę Wavesa. Prosicie mnie coraz częściej o analizy innych coinów. Myślę, że od przyszłego tygodnia będzie to możliwe, ale tak czy tak Bitcoin w tym momencie pozostaje numerem 1.
Bardzo ważna rzecz, jeśli chodzi o informacje napływające ze świata. Rosja w końcu zalegalizuje krypto i tu postawione jest pytanie, czy decyzja będzie już w tym tygodniu. Chodzi o to, że Rosjanie, którzy są, wiemy, że są przeciwni kryptowalutom, niby tak oficjalnie nie pozwalają kopać, nie pozwalają tutaj, nie dopuszczają do wymiany. Natomiast okazuje się, że w Rosji przygotowuje się prawdopodobnie ustawę, która zalegalizuje handel właśnie kryptowalutami i jest tutaj ta decyzja wyczekiwana, bowiem 1 lipca mają być te projekty gotowe, projekty, które dotyczą gospodarki cyfrowej, a w niej mają znaleźć się między innymi zapisy ustanawiające właśnie transakcje w formie elektronicznej oraz regulujące aktywa cyfrowe. No i tutaj ta decyzja jest jakby bardzo mocno przez rynek wypatrywana, dlatego że jeżeli Rosjanie okazałoby się, że zalegalizują ten rynek, no to rzeczywiście byłaby to bardzo dobra informacja i dałoby to z pewnością impuls do kolejnych zakupów. I tutaj, jak podaje gazeta Parlamentskaja Gazeta, rosyjski minister finansów i szef banku centralnego pracują właśnie nad tą ustawą. To są przecieki oczywiście prasowe, ale te przecieki mówią, że właśnie handel ma być legalny, natomiast wciąż trwa dyskusja na temat ich stosowania jako środka płatniczego. I tutaj Bank Centralny Rosji mówi stanowczo nie, jest bardzo przeciwny temu, no ale wiadomo, że Rosja, to co powie parlament i zatwierdzi prezydent, tak też będzie tutaj to postrzegane i wdrożone. No i legalizacja handlu w Rosji może mieć właśnie niezwykłe pozytywne skutki. Póki co zabrania się właśnie tego wykorzystywania i wydobywania, czy korzystania ich z wydobywania kryptowalut. Mówiono również o wzrostach na BTC na początku tego roku, właśnie jak w kwietniu Bitcoin zaczął przyspieszać, no to niektórzy mówili, że jeden z powodów podawali, że Rosjanie bardzo dużo kupują Bitcoina. Teraz, jak widzimy na rynkach finansowych, złoto bardzo poszło do góry. Tutaj próbuje się tą łatkę kupujących przyszyć Rosjanom. Rynek ciągle szuka jakichś powodów, ale wiemy, że Rosja, jeśli chodzi o kryptowaluty, jest bardzo ważnym graczem i Rosjanie z pewnością będą mieli duży wpływ. Czekamy na legalizację, byłaby to bardzo dobra informacja, nawet w pewnym stopniu, żeby ten rynek się w Rosji zalegalizował, to będzie też zielone światło i sygnał dla innych krajów, że skoro Rosja ma jakieś przepisy, skoro Francuzi, jak wiemy, również pracują nad taką ustawą i próbują narzucić tą ustawę wszystkim krajom europejskim, przynajmniej takie przymiarki tutaj robią. Francuzi chcą sobie przypiąć oczywiście taki order jako kraj, który będzie tutaj w Europie czuwał nad regulacjami. Dużo się zmienia i to są dobre nowiny dla nas, bo myślę, że teraz my się zastanawiamy i czytamy różnego rodzaju przecieki prasowe, kto za pierwszy zalegalizuje, czy Francja, czy Rosja, czy może w Niemczech powstaną lepsze przepisy. Jeżeli są już takie debaty prowadzone, no to myślę, że 2020 rok będziemy tylko mieli potwierdzenie, czyli zalegalizowano w tym miejscu, zalegalizowano w tym miejscu, zalegalizowano w tym miejscu. No i prędzej czy później niestety Polska pewnie będzie na samym końcu. Wolelibyśmy, żeby była pierwsza, ale pewnie i w Polsce czeka nas legalizacja przepisów. Zobaczymy, kiedy nasi rządzący się po prostu obudzą i wstaną z takiego letargu i zobaczą, że rzeczywiście ten świat zapieprza do przodu. Przepraszam za słowo, ale idziemy bardzo szybko z nowymi technologiami, a niestety rządy narodowe nie nadążają zupełnie za technologią. Także mam nadzieję, że w Polsce mamy jeszcze szansę, żeby się bardzo szybko tutaj obudzić i zrobić coś dla rynku. Kolejny artykuł to trudne czasy dla tych, którzy nie wierzą w bitcoina. Pokazują to chociażby co niektóre komentarze, które były na początku kwietnia, czy też na początku maja, gdzie analizowaliśmy bitcoina, podawaliśmy nasze cele, tłumaczyliśmy, jak rzeczywiście kapitał jest pompowany w ten rynek. Niektórzy wieszczyli kolejne spadki, kolejne low, duże korekty. No i tutaj Antoni Trenchev, współzałożyciel znanego startupu, czy takiego znanego na świecie, który obsługuje pożyczki kryptowalutowe Nexo, stwierdził właśnie, że nastały trudne czasy dla sceptyków Bitcoina. On akurat o tych, którzy mówią, że będzie na Bitcoinie nowe low, akurat do tych się nie zwraca. Natomiast mówi o tych osobach, które być może też te słowa kieruje do Warrena Buffetta, który siedzi i mówi: nie, nie, Bitcoin na razie to nie jest żadne aktywo. Do tych, którzy bardzo sceptycznie właśnie podchodzą. I ten pan udzielił wywiadu dla <clears throat> CNBC, w którym przytoczył bardzo fajne dane, bo mówi, że co najmniej 300 razy, z czego 90 razy w ostatnim roku ogłaszano śmierć Bitcoina. Pewnie sami również czytaliście na wielu portalach informacje właśnie, jak po raz kolejny ktoś mówi o tym, że Bitcoin do niczego się nie nadaje i kryptowaluty czeka po prostu śmierć. No i badają to rzeczywiście serwisy, które zajmują się śledzeniem trendów w prasie, w internecie, czy w ogóle doniesień medialnych. No nie mówią rzeczywiście, blisko 100 razy stwierdzono tutaj upadek czy były tematy właśnie odnośnie upadku BTC, no ale widzimy, BTC ma się całkiem dobrze, czy Bitcoin jest nic nie warty, odsyłamy tych ludzi na wykresy, dzisiaj jest 13 już 200, więc coś jest warty jeden Bitcoin. Natomiast ten pan porusza bardzo ważną właśnie kwestię, dlaczego Bitcoin wraca do takiej świetnej formy. No i tutaj podaje, że ma duże znaczenie, ma właśnie zaangażowanie międzynarodowych instytucji, jak również taka wojna, czy taka, jeszcze nie jest to wojna amerykańsko-chińska, mówię o wojnie tutaj takiej handlowej, ale próbuje się coś takiego, Trump próbuje ugrać swoje, więc jest niewygodnym politykiem i używa różnych tutaj narzędzi, więc sytuacja na rynku jest niezbyt stabilna. Inwestorzy na tradycyjnych rynkach nie lubią takiej sytuacji, stąd też wahania mogą być bardzo duże, zresztą to też widzieliśmy ostatnio po wykresach, duże skoki w dół, no i w ostatnim czasie duże skoki do góry, jakby próba załagodzenia tych całej sytuacji, ale wracając jakby do kryptowalut, kryptowaluty wydają się być taką odskocznią od czasu do czasu dla właśnie takich sytuacji. No i też tutaj upatruje się, że cena bitcoina jest właśnie wynikiem tej wojny takiej handlowej pomiędzy właśnie Stanami i Chinami. Tutaj również jest podany w tym artykule, podany jest coin Facebooka, Libra i JP Coin, czyli JP Morgan. I mówi się właśnie, że również te dwa coiny bardzo pomogą branży. Po pierwsze, Facebook jakby otwiera drogę na nowe płatności i coin Facebooka jako stablecoin będzie używany w płatnościach, więc zagraża on przede wszystkim do tej pory kryptowalutom, które miały spełniać podobną funkcję, bo myślę, że tutaj Facebook będzie numerem jeden, patrząc właśnie kto stoi również za tym projektem, ale Tranczew mówi, że nie zagrozi to w ogóle pozycji Bitcoina i tutaj tylko te kryptowaluty właśnie, które wymieniłem, czyli Libre i JPM Morgan, JP Coin, również one pomogą właśnie w adopcji i pomogą również Bitcoinowi tutaj we wzroście i wcale przeczy jakby tej teorii, że one zagrażają. Ja myślę, że też nie powinniśmy tutaj próbować na siłę już przewidzieć dużo wcześniej, kto będzie takim liderem, bo te kryptowaluty spełniają te trzy, które wymieniłem, czyli Bitcoin, Libra i JP Coin, one spełniają zupełnie inne funkcje. Bitcoin no, jest najstarszą kryptowalutą, powiedzmy, że nazwijmy go, że jest takim kryptowalutowym złotem, takim pewniakiem na każde czasy. Natomiast Libra ma odegrać tutaj taką rolę środka płatniczego.
w handlu detalicznym, natomiast JP Morgan stworzył swoją kryptowalutę, która ma odegrać bardzo dużą rolę w bankowości. Wczoraj oczywiście o tym też mówiłem w Crypto Flash, o JP Morgan i ten bank chce bardzo szybko upowszechnić tę swoją kryptowalutę, bo uwaga, chce zwiększyć również zyski z transakcji, czyli po prostu poszerzyć dzięki własnej kryptowalucie swoje zasięgi. I tutaj w bankowości zasada pierwszeństwa myślę, że może odegrać bardzo dużą rolę, bo jak w tradycyjnych środkach oczywiście płatniczych, może nie w tradycyjnych, tylko w kryptowalutowych, tych, które są oczywiście kryptowaluty, które są tutaj czy pełnią rolę środka płatniczego, no to JP Morgan mówi: OK, teraz my wchodzimy na rynek bankowy i my tutaj chcemy ten rynek zupełnie pozamiatać. Wy w rynku detalicznym macie różne coiny, macie ETH, macie jakieś tam Ripple, mamy stablecoiny, które w tym handlu jakby detalicznym w tym momencie pomagają, natomiast Libra chce ich wyciąć, czy ograniczyć ich znaczenie, a JP Morgan chce tutaj zagarnąć sobie tą kwestię bankową. Czy się uda? Myślę, że są spore szanse i podoba mi się sam tok myślenia w JP Morgan, że nie chcemy wprowadzić kryptowaluty, bo to jest jakaś innowacja. My chcemy wprowadzić kryptowalutę, <laughs> bo chcemy zwiększyć oczywiście swoje zyski, więc ktoś bardzo dobrze stojący u sterów tam myśli. Tutaj jeszcze jeden ciekawy artykuł, który już tutaj nie rozwinę, ale zapraszam Was na strony tokeneo.news. Branża blockchainowa potrzebuje humanistów, artystów i myślicieli. I to jest, tutaj tylko nawiążę do początku tego artykułu, który jest naprawdę bardzo ciekawy. Okazuje się, że blockchain jako sama nazwa jest powszechnie ostatnio używana i niektóre z firm uważają, że nie tylko to jest dobra technologia, ale też próbują wykorzystać ten fakt, że jest w tym momencie na blockchainie jest taki hype i wszyscy zaczynają teraz wykorzystywać blockchain, więc być może to jest takie fancy, takie trendy, spróbujmy wdrożyć go w swoją działalność. Natomiast tutaj ta branża oczywiście zainicjowana przez informatyków tworzy rzeczy, które często oni tylko rozumieją. Natomiast masy nie rozumieją do tej pory tej technologii, nie umieją korzystać z tych narzędzi, chociażby nie umieją korzystać z ledgerów. Wytłumaczyć dzisiaj komuś, że musi mieć kilka walletów do tego, żeby prowadzić, czy kupować, czy handlować kryptowalutami, czy je po prostu przytrzymywać. Jak no, większość społeczeństwa, jeśli mówimy o portfelu, to może wymienić. No, ja mam jeden portfel skórzany bądź wykonany z jakiegoś innego materiału, czarny, brązowy bądź jakiegoś innego koloru. Wkładamy tam pieniądze i mamy portfel. Teraz, jeśli chodzi o e-portfele, musimy mieć kilka czy kilkanaście do różnych kryptowalut, bo nie wszystkie pasują. Tutaj coś jest nie tak. <laughs> I ja wiem, że technologia w tym momencie nie pozwala na złączenie, ale ktoś, kto rzeczywiście uprości ten biznes, no tutaj może nie, że wygra ten wyścig o całej tej masy, ale z pewnością zdobędzie bardzo dużą popularność. Tutaj w tym artykule możemy przeczytać, że rzeczywiście ta branża musi być znacznie bardziej dostępna i przyjazna i prostsza. Technologie muszą być znacznie prostsze, czy aplikacje, które ułatwią nam bardzo szybki przekaz tych pieniędzy bez zbędnego zagłębiania się i szukania wielu portfeli dla różnych kryptowalut. Bardzo ciekawy artykuł, zachęcam do wejścia i do przeczytania i też do chwili po prostu refleksji. Dziękuję za uwagę, zapraszam na kolejny CryptoFlash już jutro. Żegnam się z Wami, życzę Wam wysokich cen na kryptowalutach, na Bitcoinie i pozostałych altach. Trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!